Spędź z nami dzień w Owińskach. Totalny hit na rodzinnej mapie. Zaczynamy naszą przygodę w sercu Owińsk, w Parku Orientacji Przestrzennej. To darmowe miejsce, w którym dzieci mogą doświadczać, i to dosłownie. Huśtawki dźwiękowe, tory sensoryczne, przeszkody dla równowagi. Tu każdy krok to nauka i zabawa w jednym. Potem wskakujemy na rowery lub idziemy pieszo i kierujemy się na kładkę pieszo-rowerową w Owińskach. Widoki obłędne. Z wieży widokowej widać Wartę w całej okazałości. Dalej lecimy do zielonego labiryntu z tuj. To nie jest zwykły labirynt, to zielona kraina zagadek i przygód, która pobudza dziecięcą wyobraźnię i uczy poprzez działanie. Tu każde skrzyżowanie to decyzja i każda ścieżka to nowe odkrycie. Co roku przygotowywana jest nowa gra terenowa, a w roli przewodnika występuje krasnal Czerwinek, strażnik zielonej krainy. Dla dzieci super zabawa i rozwój logicznego myślenia. Dla rodziców wspólne przeżycia, śmiechy i kontakt z naturą. Wizyta w takim labiryncie to nie tylko doskonała okazja do spędzenia czasu na świeżym powietrzu, ale także wyzwanie intelektualne i fizyczne. Zaledwie kilka minut od labiryntu znajduje się egzotyczne kąpielisko Akwen Tropicana z prawdziwego zdarzenia. Ponad tysiąc pięćset metrów kwadratowych plaży, trawa, piasek, palmy trzcinowe, parasole. Kąpielisko czynne jest codziennie od dziewiętnastego czerwca do końca sierpnia. A jeśli dalej macie energię, zapraszamy do Puszczy Zielonki i lokalnych szlaków rowerowych, które czekają tuż obok. My mówimy na to miejsce Czerwonackie Mazury i naprawdę nie trzeba daleko jechać, by poczuć się jak na wakacjach. Zapisz tę rolkę na później i wykorzystaj te pomysły przy planowaniu wspólnego czasu.